Nie bez powodu jesteśmy w otoczeniu betonowych murów. To twoje ograniczenia. To schematy myślowe. Ćwiczysz mięśnie, biegasz na siłownię. A co z centralnym układem dowodzenia? Pamiętaj, tylko mistrzowie i wygrani korzystają ze współpracy z psychologiem. Tchórze i przegrani tego nie robią. Witam Was. Kochani, dziś kolejne z trudnych słówek. Heurystyka. Cóż to takiego, zapytacie? Brzmi bardzo tajemniczo, ale oznacza coś, co wszyscy stosujemy, często zupełnie bezwiednie. Otóż, gdybyśmy najkrócej chcieli określić znaczenie pojęcia heurystyka, to jest nic innego, tylko myślenie na skróty. Otóż, tak jak mnożenie jest tak zwanym skróconym dodawaniem, tak heurystyka to jest sposób szybkiej oceny sytuacji i szybkiego wydawania opinii, szybkiego decydowania. To znaczy, wykorzystując na przykład nasze dotychczasowe doświadczenie, jeżeli obiekt ma ogon, cztery łapy, dwoje uszu i szczeka, wygląda jak pies, to stosując zasadę heurystyki błyskawicznie oceniamy. To jest pies. Jeśli coś porusza kuperkiem chodząc tak fajnie, ma błonę pławną między łapkami, żółte piórka, czyli co? Wygląda jak kaczka, czyli to jest kaczka. Tak byśmy najkrócej mogli określić tę zasadę. To jest bardzo przydatne w codziennym życiu, prawda? Bo doświadczamy pełnego wachlarza emocji, sytuacji, zdarzeń, ich oceny, pewnych smaków itd., itd., itd. A zatem wydajemy opinię na podstawie doświadczenia, tego co przeżyliśmy, tego co wiemy, tego co rozumiemy, czego już niejako, prawda, posmakowaliśmy, czego dotknęliśmy.
I jest to fajne, bo to upraszcza życie. I właśnie słowem klucz jest tutaj pewne uproszczenie. Bo na przykład widzimy człowieka, którego pięści są zacieśnięte, jest czerwony na twarzy, krzyczy, tupie, no w ogóle i tak dalej, prawda? Pierwsze wrażenie z wykorzystaniem heurystyki. Furiat. Ktoś, kto po prostu wścieka się, mówiąc kolokwialnie, prawda? Złości. Ale to duże uproszczenie, bo my widzimy efekt. I na podstawie tego efektu, czy dotychczasowego właśnie doświadczenia pewnych rzeczy, oceniliśmy sytuację, że ten ktoś jest pod wpływem tak silnych emocji, tak silnego zdenerwowania, że zachowuje się tak, jak się zachowuje. Czy jednak zastanowiliśmy się, co spowodowało tego typu zachowanie? Czy na przykład ktoś, kogo ocenimy na pierwszy rzut oka właśnie, według heurystycznych wyznaczników, gburem, mrukiem, nieciekawym typem, taki zawsze jest? Nie, bo myśląc na skróty, wydaliśmy opinię bardzo szybko, skategoryzowaliśmy dobry, zły, czarne, białe. Ale nie zastanowiliśmy się nad tym, że ten ktoś na przykład może być bardzo nieśmiały albo ma takie poglądy, czy mówi w sposób, który niekoniecznie znamy i niekoniecznie umiemy zdefiniować dokładnie, czy też nie mamy czasu na to, żeby się zagłębić w to, co on mówi, bo może się okazać fantastycznym rozmówcą. Tylko dajmy mu szansę, prawda? Nie skreślajmy go jako nieciekawego i nieatrakcyjnego dla nas. Tylko dlatego, że mówi mało, Albo że tematy, które porusza, niekoniecznie są naszymi mocnymi stronami. Kolejna sprawa to ocenianie, proszę Państwa, na skróty bardzo często jest krzywdzące. Szczególnie w odniesieniu do naszych, nie wiem, współpracowników, do naszych najbliższych. Dlatego, że idąc tym tropem, tropem takiego rozumowania, my często, tak jak powiedziałam, nie zadajemy sobie trudu zrozumienia intencji, zrozumienia na przykład typu osobowości danej osoby, sytuacji, w której jesteśmy. Oceniamy po prostu to, co nam doświadczenie i takie szybkie reakcje podpowiadają. A bardzo często na przykład też w rodzinach, w firmach uciekają nam szalenie wartościowe osoby, w których charakterze na przykład nie leży wychodzenie przed szereg. To są ludzie zwykle, którzy według takiej typologii mogą być właśnie takimi skałami, prawda, którzy robią swoje sumiennie, rzeczowo, rzetelnie i, że tak powiem, nie pchają się na afisz. W przeciwieństwie do urodzonych liderów, którzy ja, ja, ja i niekoniecznie są wartościowymi, że się tak wyrażę, prawda, no, nabytkami w pracy, czy najbardziej wartościowymi jednostkami tak ogólnie, ale za to mają kapitalną zdolność autoprezentacji, czyli takiego pokazywania siebie jako no niemal chodzącego ideału. I idąc tropem heurystyki, te osoby zwykle mówimy: ach, jakiż to urodzony lider, ach, to wspaniały człowiek, ach, ile on potrafi, ach, jak ja zazdroszczę, tyle zwiedził, zobaczył i tak dalej, i tak dalej.
Chociaż w gruncie rzeczy mogą być to tylko pozory. A zatem z jednej strony, proszę Państwa, heurystyka jest bardzo dobrym i bardzo pożytecznym narzędziem, bo daje nam możliwości szybkiego reagowania, prawda, szybkiego podejmowania decyzji. Ale druga strona tego medalu to jest to, że niekoniecznie te decyzje czy te oceny muszą być adekwatne do rzeczywistości, bo one są niejako, prawda, takie skrótowe. Nie są podejmowane na podstawie bardzo szerokiej, dogłębnej analizy. To przydatne narzędzie i fajnie, że je posiadamy. Tylko problem polega na tym, żeby wiedzieć, kiedy należałoby je stosować, a kiedy pogłębić te nasze rozważania i te nasze analizy. No bo o ile, prawda, tak jak w tym wspomnianym przykładzie, ma cztery łapy, szczeka, jest pies, tak? To już. I York jest psem, proszę Państwa, i dog arlekin, ten dog błękitny, największy z psów, także psem jest. A przecież one się bardzo różnią, prawda? Jeżeli chodzi nawet o wielkość, wygląd, pewne cechy zachowania, bo przecież na przykład wśród psów mamy psy polujące, prawda? Psy pasterskie, psy takie towarzyszące, psy pracujące, prawda? Czyli te, które gdzieś tam wykorzystywane są do tak zwanych zadań specjalnych, czy to szukanie ludzi, czy wykrywanie narkotyków, psy szukają min, psy ratownicy, gdzie Nowofunlandy po prostu sprawdzają się w tym, szczególnie przy wodnych rzeczach, fantastycznie, bo i są w stanie skoczyć za topielcem i przyholować takiego delikwenta. Więc proszę zobaczyć, i to pies, i to pies. Czyli nasza pierwsza analiza, która może być bardzo trafna, no bo stworzenie, prawda, które znane jest jako pies. Ale przecież te wymienione przeze mnie cechy i sposoby wykorzystania tychże czworonogów, skądinąd przeze mnie uwielbianych, Sprawiają, że zupełnie inaczej, prawda, postrzegamy na przykład owczarka niemieckiego na lotnisku czy gdzieś na przejściu granicznym, a zupełnie inaczej postrzegamy na przykład, nie wiem, no, mopsika, prawda, który typowy kanapowiec, pieszczoch i tak dalej. I proszę Państwa, to jest właśnie clue całego problemu. Otóż te nasze oceny, takie pierwsze, jakby intuicyjne, prawda, skrócone siłą rzeczy, wynikające z doświadczenia, dotychczasowej wiedzy, naszych osobistych przeżyć, one są wartościowe, ale w codziennym życiu. Natomiast kiedy dotyczą one osobowości, relacji, przydatności do jakichś bardzo specyficznych, wyszukanych zadań, one powinny być z natury swojej rzeczy pogłębione, nie tylko opierane o to tak zwane pierwsze wrażenie. I spójrzcie Państwo, są też tacy ludzie, którzy zyskują, jak to się mówi, przy bliższym poznaniu. A wiem, co mówię, bo sama do nich należę. To nie są osoby, które mają uśmiech od ucha do ucha na twarzy, na zawołanie. To nie są osoby, które przymilają się wszystkim. To nie są ludzie, których zalety, autentyczne zalety, widać na tak zwany pierwszy rzut oka. I bardzo często było tak, że na przykład, tak jak było ze mną, to doświadczenie wykluczenia, pomijania, krzywdzących opinii było moim udziałem właśnie dlatego, że część ludzi mających ze mną kontakt oceniała na zasadzie heurystycznym. Czarne lub białe, fajny, niefajny, dobry, niedobry, ładny, brzydki, mądry, głupi.
I jeżeli tego typu oceny utrwalimy, to proszę Państwa, możemy w naszym życiu pominąć bardzo wartościowe znajomości. Bardzo mądrych ludzi, których odrzuciliśmy, bo nam nie pasowali na pierwszy rzut oka. Bo przykleiliśmy im od razu etykietkę, taki lub inny, i włożyliśmy ich do pewnej szufladki. Z takim heurystycznym nastawieniem bardzo często borykają się co niektórzy aktorzy. Na przykład dziś już wielki aktor Janusz Gajos miał ogromne kłopoty, bo jego skądinąd sympatyczna rola Janka Kosa w serialu Czterej Pancerni na wiele lat zaszufladkowała go w pewien sposób. Na przykład autorka książek pani Katarzyna Grochola, uznana za takie czytadła dla kobiet, autorka książki Ja wam pokażę, jest również autorką książki pod tytułem Zielone drzwi. I ci, którzy prawda, postrzegali ją jako tę książkową bohaterkę, niejako Judytę, kiedy sięgnęli po tą książkę właśnie Zielone drzwi, zobaczyli coś kompletnie innego. Zburzyli ten obraz pierwszego wrażenia. Zburzyli to heurystyczne myślenie na skróty. I proszę Państwa, ażeby tego typu historie nie stały się właśnie naszym udziałem, to dobrze jest mieć świadomość, że posiadamy tę heurystyczną zdolność do szybkiej oceny sytuacji, ale ona nie wystarcza w życiu. W każdym razie nie sprawdza się zawsze, wszędzie i do końca. Mnie pozostaje tylko z własnego doświadczenia życzyć Państwu, żeby wobec Was nikt i nigdy nie stosował tej zasady myślenia na skróty. Dziękuję.